Dzisiaj wszyscy biegniemy na boiska, zaczynamy niebieskie igrzyska. Zadań wiele przecież przed nami, lecz tylko razem zwyciężamy.
Dzisiaj wyjątkowy dzień, 2 kwietnia to Dzień Świadomości Autyzmu. W ogóle cały kwiecień jest miesiącem wiedzy o autyzmie i z tego względu w naszej placówce specjalnej, przedszkolu specjalnym i szerzej powiatowym zespole szkół i placówek specjalnych odbywają się Niebieskie Igrzyska.
Głównym celem Niebieskich Igrzysk jest promocja postawy, że każde dziecko ma możliwość uczestniczenia w zajęciach sportowych. Niebieskie Igrzyska polegają na integracji dzieci pełnosprawnych i niepełnosprawnych, a jednocześnie przy okazji tej zabawy wspólnej mówimy o szczytnym celu, jaki przyświeca nam kwiecień, który jest miesiącem świadomości autyzmu. Mówimy o tym, co to jest autyzm, jakie problemy mają ludzie ze spektrum autyzmu.
No i pięknie, bierzemy serce.
Głównym celem całego projektu Niebieskich Igrzysk jest uwrażliwienie społeczeństwa na problemy osób ze spektrum autyzmu. Głównym organizatorem Niebieskich Igrzysk jest Instytut Wspomagania Rozwoju Dziecka w Gdańsku, który właśnie zakłada sobie za cel przybliżenie tych problemów całemu naszemu społeczeństwu.
Jesteście świetnymi sportowcami. Uwaga! A za chwilę będzie wręczenie medali.
Dzisiaj wszyscy biegniemy na boiska, zaczynamy niebieskie igrzyska. Zadań wiele przecież przed nami, lecz tylko razem zwyciężamy. Dzisiaj wszyscy biegniemy na boiska, zaczynamy niebieskie igrzyska. Zadań wiele przecież przed nami, lecz tylko razem zwyciężamy.